Witam. W tym filmie omówię zadanie związane z symetrią osiową. W trójkącie ABC bok AC jest zawarty w prostej minus 7x plus y minus 16 równa się 0. Bok BC prostej 2x plus 5y minus 6 równa się 0. Bok AB prostej 5x minus 6y minus 15 równa się 0. Mamy wyznaczyć współrzędne wierzchołków ABC i podać współrzędne obrazów punktów ABC w symetrii względem osi X. Wyznaczmy najpierw punkt A, czyli musimy rozwiązać układ z dwóch równań minus 7x plus y minus 16 równa się 0 i drugie równanie 5x minus 6y minus 15 równa się 0. No to najlepiej metodą przeciwnych współczynników. Pierwsze równanie pomnożę przez 6, minus 42x dodać 6y minus 96 równa się 0. Drugie zostawiam bez zmian. No i widać, że przy y mamy przeciwne liczby 6 i minus 6, czyli możemy dodać sobie stronami. Z x-ów mamy minus 37x, y się zredukowały, z wyrazów wolnych minus 111. Minus 37x zostawiam po lewej, minus 111 przenoszę, zmieniam znak, czyli 111. Dzielimy na minus 37, czyli x wychodzi minus 3. Teraz minus trójkę, która wyszła, wstawiam na przykład do drugiego równania. Więc będzie 5 razy minus 3 minus 6y minus 15 równa się 0. 5 razy minus 3 minus 15 minus 6y minus 15 równa się 0. Czyli mamy minus 6y minus 30 równa się 0. Czyli minus 6y równa się 30, bo przenosimy, zmieniamy znak. Dzielimy wszystko przez minus 6, więc y wychodzi minus 5. Czyli współrzędne naszego punktu A to minus 3, minus 5. A obrazem tego punktu w symetrii względem osi x jest punkt o współrzędnych minus 3 i 5. Pierwsza zostaje bez zmian, druga zmienia się na liczbę przeciwną. Dobrze, to teraz punkt B i tutaj bierzemy równanie prostej AB i prostej AC. Prosta AB to była 5x minus 6y minus 15 równa się 0. Prosta AC była 2x plus 5y minus 6 równa się 0.
Tu pierwsze równanie pomnożę przez minus 2, drugie przez 5 i będzie minus 10x plus 12y plus 30 równa się 0. W drugim równaniu, jak pomnożę wszystko przez 5, będzie 10x plus 25y minus 30 równa się 0. I jak dodamy wszystko stronami, to widać, że x nam się zredukują, wyrazy wolne się zredukują. Zostaje 27y równa się 0. Dzielę wszystko przez 27, y wychodzi 0. No i teraz y równego 0 wstawiam na przykład do drugiego równania, czyli mamy 2x dodać 5 razy 0 minus 6 równa się 0, czyli 2x minus 6 równa się 0. 2x wyjdzie 6, bo minus 6 przeniosę. Dzielę na 2, x wychodzi 3. Punkt B w takim razie ma współrzędny 3, 0, a obrazem punktu B w symetrii względem osi X jest punkt o współrzędnych 3, 0. Pierwsza współrzędna zostaje bez zmian, druga jest przeciwna, ale przeciwną liczbą do zera jest 0. No i zostaje nam jeszcze punkt C, czyli tu bierzemy prostą AC, czyli minus 7x plus y minus 16 równa się 0 i prostą BC, czyli 2x plus 5y minus 6 równa się 0. No i tu pierwsze równanie pomnożę przez minus 5, to po wymnożeniu przez 5 mamy 35x minus 5y plus 80 równa się 0. Drugie przepisuję bez zmian. No i widać, że przy y mamy przeciwne liczby. Dodajemy stronami. Y się redukują. Tu mamy 37x, tu mamy 74 równa się 0. 37x zostaje po lewej, 74 przenoszę, czyli minus 74. Dzielę na 37, czyli x wychodzi nam minus 2. No i jeszcze x równe minus 2 wstawiam na przykład do drugiego równania. Więc mamy 2 razy minus 2 dodać 5y minus 6 równa się 0. 2 razy minus 2 minus 4. 5y przepisuję, minus 6 przepisuję. Czyli mamy 5y minus 10 równa się 0, czyli 5y równa się 10, bo minus 10 przenoszę, zmieniam znak.
Wszystko dzielę jeszcze przez 5 i y wychodzi 2. Stąd punkt C ma współrzędny minus 2, 2, a obrazem tego punktu w symetrii względem osi x jest punkt o współrzędnych minus 2 i minus 2. Pierwsza zostaje bez zmian, druga jest liczbą przeciwną.